Siema, z tej strony Bula. Dzisiaj w odcinku chciałem wam pokazać, jak wymienić na szybko klocki hamulcowe przed zimą. Zaczynamy.
Partnerem kanału jest Moto-Trip, największy salon quadów, skuterów i motorów w...
Małopolsce.
No właśnie, w Małopolsce.
Dobra, pierwsze co, to wam pokażę tu swoją facjatę trochę. Ten mamy podnośnik, ja mam z samochodu swój, odłożę sobie telefon jeszcze, żeby tu nie spadł. Trzeba mieć podnośnik, klucz do kół, klucze. Ja mam takie, można mieć nasadowe, będzie lepiej. Młotek i klocki hamulcowe. Ja mam made in Taiwan, bo ja jeżdżę jak łajza, więc nie inwestuję w nie wiadomo co. A te się sprawdzają. tysiąc pięćset kilometrów na nich zrobiłem poprzednich. Teraz machnąłem, jest trzy tysiące na liczniku, więc tak jak mówię, tysiąc pięćset wyszło. Cena dwadzieścia dwa złote chyba za taki komplet. Na Allegro dostaniecie. Na jedno koło taki zestaw potrzebny będzie. Więc, więc tak trzeba zrobić. Ja się przed zimą pokażę wam jeszcze, a czekajcie, pokażę wam, jak wyglądają hamulce zużyte. Ja już tu miałem klocki zużyte. Tak to mniej więcej wygląda, jak się fokus tu ładnie zrobi. O, tak wyglądają klocuszki zużyte. Jak widać, kurde. Pokaż się, klocku. O, jest, widzicie? Tu pełno błota wpada i kamieni między klocek a tarczę, więc one są takie całe powydzierane. U mnie już tu cieniutko zostało z około milimetra, więc stwierdziłem, że trzeba wymienić, nie ma co, żeby tarc, tarc nie zepsuć. Co będziemy potrzebować? Najpierw będziemy musieli odkręcić sobie, odkręcić sobie e, koło, zanim podniesiemy. Więc ja oczywiście mam taki chujowy klucz, to dajcie mi chwilę, odkręcę sobie. O kurwa. Starość nie radość. O. Dobra. Podnoszę. Gadziura. Żeby nie było oczywiście hamulec zaciągnięty i na biegu. Kurwa. Kawał bestii.
Dobra. Koło sobie dynda. Ja co sobie jeszcze mam starą oponę, więc jak macie opony, można sobie dać pod spód albo albo ten, albo jakiegoś klocka drewnianego. Warto zabezpieczyć. Jakby koło rąbnęło na dół, to, to ten, to będziecie, będziecie mogli e, zapobiec temu, że walnie tarczą o ziemię, nie? Albo wam nie spadnie na nogę. Masakracja. Ale spoko, zainwestujcie w lepszy klucz, bo ja mam taki jakiś z małą tą szyjką, mógłby być, mógłby być trochę dłuższy, więc lepiej by się odkręcało. Na tamtych oponach zwykłych, standardowych z tym kluczem było spoko, ale z tym jest... Czekajcie, ja sobie wezmę tu siedzonko. Stary jestem. O kurwa! Kurwa! <laughs> Ja pierdolę. Ale ja duszowanie, nie? Dobra, jebać to siedzenie. O, jest praca, tu nie ma czasu na siedzenie. Więc lepszy klucz, trochę dłuższy. Ja nie mam. Ja mam takie klucze, niestety. Bo ja tu uprawiam januszostwo. Niestety, nie stać mnie na lepsze. Bo olewacie Patronite'a. Ci tam, którzy mnie wspierają, to przynajmniej dzięki nim kupiłem takie klucze. A jak wy byście jeszcze mnie wspomogli, to by były lepsze. Ale nie. To nie. Pozdrawiam wszystkich patronów, oczywiście, że ja se robię. I wszystkich z Discorda, już osiemset pięćdziesiąt osób na Discordzie. Lubię te liczby podawać, bo to tak motywują. Ściągamy koło. Ściągamy koło. No. I co tutaj mamy? Tutaj, czekajcie, może wam pokażę. Na drugiej kamerce jeszcze. Jak to się włącza ustrojstwo. Żeby zamazane znowu nie wyszło. Odsłonię tu trochę. O, no widzicie. Klocuchy już prawie zdarte. Ja tu mam o czterdzieści pięć milimetrów dystanse założone. Tarcza w ładnym stanie. Będziemy potrzebować odkręcić dwie śruby. Jedna tutaj. Jak z góry popatrzycie, Druga jest, widać ją? Widać. A na dole. To są dwie śruby, które odkręcamy. No i działamy i wymieniamy. Zaraz wam pokażę to, tylko przełożę kamerkę. Kurwa, no nie mam na czym siąść, a byłoby mi wygodniej. Mam nadzieję, że tu będziecie dobrze widzieć. Żebym ja też miał jakieś pole manewru, a wy nie, żebyście nie patrzyli mi na pindola. Dobra, co potrzebujemy? Klucz. Zaraz wam powiem jaki, bo już nie pamiętam. Nie, na pewno nie ten. Klucz trzynastka. I jedziemy z koksem. O, puściła. Puściła pięknie. Odkręcamy śruba. Jak wy tam przygotowaliście się już do zimy? Pamiętajcie, żeby dobrze przed zimą sobie ogarnąć te tereny, po których będziecie jeździć, bo i zapamiętać, bo później jak spadnie śnieg, to jest problem, bo wszystko się robi równą powierzchnią i można łatwo zaliczyć jakiegoś dzwona. Więc pamiętajcie, żeby zbadać teren przed jazdą w zimie. Ja już nie mogę doczekać śniegu. Nie wiem jak wy, ale pewnie, pewnie też. O kurwa. O, dobra, poszło. Odkręcam tu drugą śrubkę. Mamy o, dwie takie. Ciężko chodzą. Oła. Przyczasnąłem sobie jeszcze palucha, żeby nie było. To jest w sumie banalnie proste. Kiedyś jest już odcinek w playliście Warsztat Siwego, jak Siwy wymieniał. A ja postanowiłem, że nakręcę jeszcze drugi odcinek, bo Siwy się zna na tym. A ja jestem lamer, bo tylko pięć lat do technikum mechanicznego chodziłem i tyle co pamiętam, to jak się pojazd mechaniczny odpala. No, więc stwierdziłem, że muszę to zrobić sam, się podszkolić. Ale film mi pomógł. I ściągamy klocuchy. O kurwa. I jest takie coś. Mamy, szczęki zeszły. Wszystko ładnie, pięknie. No. I teraz, jak to było, żeby to ściągnąć? A, tu sobie możemy dopchnąć, tu jest taki tłoczek, który warto wepchnąć do środka. Oczywiście łapami nie dacie rady. Aha, tu jest jeszcze jeden, y, jeszcze jeden na imbus. Czekajcie, bo sobie nie wziąłem. Jeszcze jedna śruba.
Zaraz z nią tu, zaraz z nią tu powalczymy, żeby ją odkręcić. Który tu imbus był? Ten? Ten. To jest imbus rozmiar szóstka. Sześć minut. Mogłem to w sumie wcześniej odkręcić, byłoby lepiej niż teraz, ale może sobie teraz też poradzę. Kurwa. W lewą stronę to się tak robi, że sobie oprę. Kurwa. No więc warto wykręcić to wcześniej. Fuck. No. Pierwszy, pierwszy błąd. Wcześniej to robiłem na kole, zanim jeszcze to kręciłem. Było lepiej. A teraz zjebałem. Ale widzicie, tak jak ja mówię, zawsze na moim kanale można się nauczyć na błędach, więc ja sobie poprawię to. Przykręcę tą śrubę jeszcze raz. O. Żeby mi to trzymało. I teraz spróbujemy. O, dobra. Puściło. No i co? No się śmieją, a bula, ty nie ogarze. Nie wyjdzie ci, nie zrobisz. Dupa. Ja sobie ze wszystkim poradzę, widzicie. Jak ja sobie radzę, to i wy też sobie poradzicie. Tylko trzeba dość za spoko-, do spo-, kurde, ze spokojem podejść do tematu i z głową. No, jak sobie to odkręcimy, ściągamy sobie, ściągamy sobie klocuki. O, ta strona nawet jeszcze, powiem wam, była. Prawą bardziej zeżarło. No. Ta w porównaniu do tamtej, tu jak widać zostało jeszcze, jeszcze trochę. Ale walić biedę. Dwie dychy. To można ściągnąć całość jeszcze sobie. Nasmarować. Te pierdółki tu wszystkie. Ale ja nie będę tego robił, bo mi się nie chce. Co tam? I teraz jest potrzebne zajebiste urządzenie. Likwidator.
Bo nie mam, są takie specjalne klucze, które się tu nakłada i się kręci i on dociska tłoczek, ale ja nie mam czegoś takiego, nie dorobiłem się jeszcze, więc sobie docisnę młoteczkiem. Robimy sobie taką dźwignię i tłoczek ładnie, ładnie nam wchodzi do środka. Ja sobie, czekajcie, jeszcze wezmę, nie mam szczotki drucianej, bo też się nie dorobiłem jeszcze. Wkrętarą nie będę, nie będę machał. Gdzie ja tu dałem? A tu jest. Ale sobie tu wszystko wyczyszczę. O, tu jest taka zawleczka, żeby jej nie zgubić. Hamulca. No, jak widzicie, jak wam moje, jak wam moje warsztatowe porady pomagają, to widzicie, możecie łapkę zostawić, czy tam jakiegoś subika dać, czy coś. Nie pamiętam, jak to było. Chyba tak. Tak, dobra. Chyba tak, jeszcze sobie sprawdzę. O, tu mechanika to taka brudna robota. Ale... No, dobra. Zrobione. Na blaszkę oczywiście wypada. Tu mam zajebiste hamulce, które sobie otworzymy, wyciągniemy. No, czyli jakby nie to jedno koło, powiem wam, to to by to tysiąc, jakby nie na tym jednym kole, to by jeszcze z pięćset kilometrów chyba zrobił, mi się wydaje. Ale nieźle. Co ja robię? Benz. Benz, o. Zakładamy, żeby, żeby ładnie siadły. Tłoczek jest ten. Drugi hamulec. A to jeszcze tu. Zobaczymy, czy wejdzie, czy... A. On nie weszło. To trzeba jeszcze wcisnąć, żeby wlazło na...
O, jest. Wcisnęło się ładnie i teraz mamy tu, o, i zostaje dystansik na tarczę hamulcową. I zakręcamy sobie to, co mieliśmy problem z dokręceniem. Teraz lajtowo. No a w sumie robota, powiem wam, taka przyjemna. Przynajmniej jak ktoś nie ogarnia mechaniki, a chce się trochę przynajmniej poczuć, że może sobie coś, no i pięknie nam wlazło. Chce się poczuć, że coś ze swoim gadem robi, to takie klocki wymiana to bardzo fajna, fajna sprawa, bo, bo można sobie e, coś porobić. No widzicie, teraz ładnie wszystko siedzi, super, elegancko i będziemy, będziemy skręcać, czyli odwrotnie do poprzedniej. Tu trzeba sobie zobaczyć na otworki. O, uwaga, wiatr straszny, kurwa. Przykręcamy wszystko, żeby było ładnie i pięknie. Z jednej strony ostatnio robiłem, powiem wam, po ciemku, z latarką na głowie, bo jeszcze się nie dorobiłem też światła w garażu. No i tak trochę rzeźba szła, no ale też sobie poradziłem. Elegancko. Pamiętajcie po wymianie klocków, żeby zawsze uważać, nie zapieprzać od razu, żeby parę razy zahamować, podpompować je i, i ten. No i trochę przejechać, zanim się będzie gdzieś ostro hamowało, bo żeby one się ułożyły dobrze. Mówię, kluczem, grzechotką taką nasadową by było lepiej, no ale nie mam. Co poradzić, panie. No. No i jadę z koksem. Kręcę sobie. Kurwa. A wygodnie jest, ja bym tu gdzieś posiedział, ale... A, nie, a mogłem sobie to koło napompowane wziąć, to jest ten taki czerep trochę. Co tam u was? Strasznie dużo osób na Discordzie się pojawia. Fajne jakieś tam grupki quadowe wpadają. Więc spoko, coraz więcej was jest, że się do, do jazdy umawiacie, co mnie bardzo cieszy. Z Krakowa coś mało osób, z kim bym mógł pojeździć. A ja ostatnio powiem wam, że z czasem sporo prywatnych jakichś tam obowiązków. No i ładnie siedzą. Tu za chwilkę się je dopompuję.
Ładnie się ułożą, więc spoko. No i dobra, czyli co? Imbus szóstka, trzynastka klucz do dwóch śrubek. Cicho tam, kurwa. I siedemnastka klucz do kół. I wszystko robi robotę. Temat, temat zamknięty, nie? No, więc ja tak, ja sobie skręcę to na szybko. Mam nadzieję, że odcinek wam się przyda i wam się podobał. Jak macie jakieś pytania, to piszcie śmiało. No to, a ja się męczę dalej. Skręcam koło, już wam tego nie będę pokazywał, bo po co. Trzymajcie się, do zobaczenia. Dzięki za suby, dzięki za wszystkim patronom za wsparcie i dzięki za to, że wpadacie na Discord. Do zobaczenia w terenie. Na razie, hej.